Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na porównanie Xiaomi Mi Band pięć oraz Xiaomi Mi Band sześć. To, co na pewno rzuca się w oczy od razu, gdy zobaczymy obie opaski obok siebie, to to, że ekran w Mi Band sześć został stanowczo powiększony. Zamiast jeden i jedna dziesiąta cala mamy tutaj jeden i pięćdziesiąt sześć setnych cala. Ekran zajmuje stanowczo więcej powierzchni. Dodatkowo nie mamy już tego klawisza pod wyświetlaczem, co na pewno też wpływa na bardziej nowoczesne postrzeganie urządzenia. W obu przypadkach mamy ekrany AMOLED z jasnością na poziomie czterysta pięćdziesiąt nitów. Jest to w zupełności wystarczająca wartość, żeby komfortowo korzystać z opaski nawet w pełnym słońcu, pod warunkiem, że ręcznie ustawimy sobie jasność. Niestety bowiem ani w jednej, ani w drugiej opasce dalej nie mamy możliwości automatycznego dostosowywania jasności. Mimo większego ekranu warte odnotowania jest to, że urządzenia są dokładnie tego samego rozmiaru. Długość, szerokość czy grubość są takie same, co akurat jest świetną wiadomością, ponieważ jeżeli macie już Mi Banda piątkę i kupicie Mi Banda szóstkę, to wszystkie dotychczasowe opaski jak najbardziej będą pasowały do nowszej wersji. Drobną różnicę zauważymy także od spodu. W obu przypadkach oczywiście mamy pulsometr, poza tym jest miejsce na podłączenie ładowarki i w obu przypadkach jest to ładowarka magnetyczna, dokładnie ta sama, więc nawet kabelek z piątki do szóstki czy z szóstki do piątki będzie jak najbardziej pasował. To jeszcze w Mi Band sześć mamy jeden dodatek, a mianowicie wbudowany czujnik nasycenia krwi tlenem. Jest do tego oczywiście odpowiednia opcja w ustawieniach opaski. Możemy włączyć sobie taki pomiar tlenu, co jest na pewno sporym wyróżnikiem względem dotychczasowej wersji. Niestety dalej ani w jednej, ani w drugiej wersji nie mamy możliwości płatności zbliżeniowych, N F C nie jest obecne i nic nie wskazuje na to, żeby producent w końcu je dodał do swojej opaski. Dodanych za to jest sporo nowych trybów pracy, jeśli chodzi o aktywności fizyczne, ponieważ w przypadku Mi Banda piątki mieliśmy tych trybów jedenaście, nowsza opaska ma ich już aż trzydzieści. Dodatkowo w nowej opasce możemy włączyć automatyczne rozpoznawanie jednego z pięciu trybów, takich jak chociażby bieganie, spacer czy rower. W piątce był to wyłącznie spacer. Jako że szóstka nie ma wbudowanego klawisza od spodu, to tutaj też się nieco zmienia nawigacja po systemie, ponieważ żeby cofnąć do poprzedniego ekranu, zostaje nam tylko możliwość wykonania gestu od lewej do prawej strony, który był też obecny w Mi Bandzie piątce. Jednak no tutaj alternatywnie mogliśmy też klikać przycisk pod ekranem. W nowej opasce takiej funkcji już nie ma. Przejdźmy teraz do baterii. W obu urządzeniach zamontowano akumulator o pojemności sto dwadzieścia pięć miliamperogodzin. Sprawdzają się one niemal identyczne w codziennym użytkowaniu. Po jednym ładowaniu jesteśmy w stanie uzyskać około osiem dni pracy. Może jedynie drobna przewaga jest na korzyść Mi Banda piątki, Jednak było to w granicy siedmiu godzin przy dokładnie takim samym użytkowaniu, mając dwie opaski na jednej ręce, więc no nie są to jakieś kolosalne różnice i obie baterie są bardzo podobnie wydajne. W tym momencie zrobię jeszcze jedną małą, krótką aktualizację. Testuję Mi Banda sześć już nieco dłużej, udało mi się w międzyczasie jeszcze raz rozładować baterię. Tym razem jednak korzystałem nieco bardziej intensywnie, częściej sprawdzałem puls czy chociażby nasycenie krwi tlenem, poza tym z opaską wykonałem nieco więcej kroków. Niestety odbiło się to też na czasie pracy po jednym ładowaniu. Przy bardziej intensywnym użytkowaniu opaska wołała już, żeby doładować baterię po zaledwie pięciu dniach. I szczerze mówiąc miałem nadzieję, że opaska będzie działała nieco dłużej. Dla porównania Mi Band pięć przy tej samej aktywności wytrzymał siedem dni. W ogólnym rozrachunku trzeba więc powiedzieć, że te pięć dni osiągniemy przy bardziej intensywnym użytkowaniu, a około siedem, gdy będziemy korzystać z opaski nieco oszczędniej. Mi Band pięć będzie pracował przez około siedem do dziesięciu dni. Ani tu, ani tu nie są to jakieś spektakularne wartości i porównując to chociażby do Mi Banda cztery, którego też mam jeszcze w szufladzie, który wytrzymywał nawet około miesiąca po jednym ładowaniu, no to ta różnica jest diametralna, no i niestety z niekorzyścią dla nowych opasek. Tak więc no fajnie, że mamy powiększony ekran, że mamy większą czytelność, że mamy więcej funkcji, ale szkoda też, że jednocześnie ta bateria cały czas robi się coraz słabsza, przez co ładowanie będzie konieczne szybciej. Dobrze chociaż, że Xiaomi w piątce i szóstce zastosowało już tą magnetyczną ładowarkę, ona stanowczo ułatwia uzupełnianie energii, no i nie ma konieczności cały czas wyciągania pastylki z tej opaski. W kwestii monitorowania aktywności fizycznych czy snu, to obie opaski wypadają bardzo podobnie. Owszem, no jakieś drobne różnice są tutaj widoczne, no ale w przypadku snu jest to minuta, a czasem dwie, więc nie jest to jakaś diametralna różnica i też trudno oszacować, która z nich jest bliższa prawdy, no bo w praktyce nie wiem, o której dokładnie usnąłem. W kwestii kroków jest już tutaj nieco więcej różnic i przy bardziej intensywnym dniu, gdy wykonujemy sporo kroków, te różnice mogą wynosić nawet około sto do dwustu kroków, no a przy mniej intensywnym raczej mieści się to w różnicy na poziomie kilkunastu kroków. Wykonując konkretnie już test, robiąc dokładnie tysiąc kroków, zarówno jedna, jak i druga opaska policzyła mi dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kroków, więc obie były naprawdę bardzo blisko prawdy, jednak no pod tym względem trudno oszacować, która w rzeczywistości na co dzień podaje bardziej dokładną liczbę kroków. To wszystko zależy od tego, kiedy opaska złapie, że zaczęliśmy się ruszać, ponieważ wykonując kilka, kilkanaście kroków, opaska może pomyśleć jeszcze, że dopiero ruszamy gdzieś tam ręką, a nie, że faktycznie idziemy. No i praktycznie z tego powstają jakiekolwiek różnice. Na koniec dodam jeszcze, że Xiaomi Mi Band pięć łączy się z aplikacją Mi Fit. W przypadku Mi Banda sześć Mamy nieco więcej możliwości. Podczas rozpakowywania mówiłem, że możemy połączyć ją tylko i wyłącznie z programem Xiaomi Wear, jednak no dzień później pojawiła się aktualizacja, która również pozwoliła na łączność z Mi Fitem, więc tak naprawdę mamy tutaj pełną dowolność, z którego programu chcemy korzystać. Wybór już jednak zależy w stu procentach od Was. Podsumowując, Xiaomi Mi Band pięć aktualnie kosztuje w okolicy stu dwudziestu złotych, w przypadku Mi Banda sześć jeszcze oficjalnej ceny nie ma, jednak myślę, że będzie to w okolicy dwustu złotych. Różnica więc przynajmniej na start będzie zauważalna, lecz czy warto czekać, czy warto dopłacać, czy warto wymieniać jedną na drugą, no to już musicie sami zdecydować. Według mnie nowsza opaska faktycznie jest nieco lepsza, szczególnie biorąc pod uwagę wyświetlacz, który jest większy, przez co stanowczo więcej jesteśmy w stanie zobaczyć na tym ekranie, mimo tak naprawdę dokładnie tych samych wymiarów. Dodatkowo niewątpliwie fajnym dodatkiem jest możliwość monitorowania nasycenia krwi tlenem, a reszta no to już jest praktycznie to samo. W tym momencie jeszcze różnicą jest to, że Mi Band pięć ma przetłumaczony system na język polski, w Mi Bandzie sześć jeszcze tego nie mamy, ale jestem przekonany, że przy kolejnej aktualizacji, jak już urządzenie będzie oficjalnie dostępne w Polsce, to także dojdzie tutaj język polski. Pod tym względem nie ma co jeszcze porównywać tych opasek, bo to z biegiem czasu na pewno się zmieni. No i tak ostatecznie na koniec dodam jeszcze, że to nie jest jeszcze pełna recenzja, pełne porównanie tych urządzeń, ponieważ z Mi Banda sześć korzystam jeszcze za krótko i dopiero jak trochę dłużej poużywam, pojawi się kolejny materiał, który urozmaicę o dłuższe wrażenia z użytkowania. Jeśli więc macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach, na pewno się do nich ustosunkuję. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach, która z opasek Was bardziej przekonuje, co sądzicie o nowym Mi Bandzie sześć. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!